Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Równoległa rzeczywistość.
Dobra. Ja. Uderzenie! Ja. Odd! Weź Aelitę do wieży. Yumi ma kłopoty.
Dobra, lecimy!
Trzymaj się, Yumi.
Masz! Aelita! Chodź, księżniczko. Ostatnia prosta.
O, Odd, dwa bloki przed tobą!
Spoko, zaraz wracam. Laserowa strzała! On jest niesamowity! Jak on to robi?
Od!
Tłumy szaleją na jego widok.
Od, przestań!
Narodził się nowy bohater.
Uważaj! Jest trzeci blok!
Mega entuzjazm! Co, jeszcze jeden?
Odd! O nie! Odd, straciłeś za dużo punktów! Odd, co ty robisz? Schowaj się, nie ryzykuj! Odd, jeden strzał i koniec gry. Masz tylko dziesięć punktów, nie więcej!
Dziesięć wystarczy. No to wio! Widzisz? A nie mówiłem?
Ekstra!
Brawo! Ty, Jeremy, następnym razem nastaw się na odbiór, a robotę zostaw zawodowcom, dobra? <laughs> O.
Mhm. Lepiej pójdę do wieży.
Ej, spokojnie, żartowałem, nie? Nie chciałem, ty, Einstein, słyszysz? To był dowcip. <laughs>
Powrót do przeszłości.
Valerie?
Obecna.
Benjamin?
Obecny.
Nicholas?
Jest.
Herb?
Obecny.
Sisi?
Jestem.
Jeremy?
Obecny. Świetna robota.
Dylan?
Byliście naprawdę ekstra.
Ashley?
Nie gniewam się, Odd. Było...
Odd? Odd? Odd! Oda nie ma? Ulrika też nie. Herb?
Obecny.
Nicholas?
Jest.
Sisi?
Jestem.
Jeremy?
Obecny.
Dylan?
Obecny.
Ashley?
Doskonała robota, Einstein. Byłeś super świetny. Nie gniewasz się?
Sabrina?
Obecna.
Caroline?
Obecna.
Chyba nie dziwne, że się boczy. Po tym, co mu powiedziałeś?
Odd, Ulrik!
Jestem.
Jestem.
Wiem, że jesteście. Nie wiem tylko, co tak ciekawego musicie sobie opowiadać właśnie teraz.
Hmm. Bo oni spytali mnie, czy zauważyłem, że równanie Brouwera, które napisała pani na tablicy, jest błędne.
Co?
Oczywiście nie z matematycznego punktu widzenia. Nie zgadza się jednak z teorią Bońskiego o zjawisku porównywalnych mas. Drugą niewiadomą trzeba podnieść do kwadratu, zamiast obliczać silnie.
Mm. No tak, masz... Masz jak najbardziej rację.
Hmm?
Przepraszam was za to. Hmm. Jeremy, czy wiesz, gdzie są Ulrik i Odd?
To dziwne, nie do wiary. Yumi też nie ma. Nikogo nie ma. O. Aelita? Ulrik, Odd i Yumi. Czy oni są z tobą?
A co? Nie wrócili z Lyoko?
Nie wrócili, zgubiłem ich. Coś się popsuło podczas powrotu.
Uspokój się, Jeremy. Nie mogli po prostu zniknąć. Sprawdź skanery, a ja się tu rozejrzę.
Dobry pomysł, pójdę tam.
Hmm. Możesz mi powiedzieć, co tu robisz?
Eee...
Wszystko w porządku?
Tak w porządku, jak może być przed dwugodzinną biolą.
Hmm. A ten dlaczego się boczy?
Jest zły na Oda.
Wiecie? Coś bardzo dziwnego stało się dziś na angielskim.
Świat jest teatrem, a mężczyźni i kobiety aktorami, którzy kolejno wchodzą i... A mężczyźni i kobiety aktorami, którzy kolejno wchodzą i...
Zacięła się. Trwało to tylko sekundę.
I co, myślisz, że to był Ksana?
No, nie mam pewności, ale chyba powinniśmy zachować czujność.
Hmm.
Nikogo. Ha, pulsacje.
Ksana!
O!
Jeremy, to nie żarty. Wszyscy się martwimy. Pytam ostatni raz, czy wiesz, gdzie są Yumi, Odd i Ulrik?
Nie wiem, ja...
Masz pojęcie, jak niepokoją się ich rodzice?
Już mówiłem, nie wiem, gdzie oni są.
Jeremy.
Zastanów się proszę, najmniejszy ślad mógłby nam pomóc. Zawsze trzymaliście się razem.
Dobrze, zastanowię się nad tym, ale muszę być sam.
Nie brak ci tupetu, młodzieńcze. Ale jeśli to jedyny sposób, żeby się zaczął myśleć, to masz trzy minuty.
Dziękuję panu. Wyczułem cię. Masz coś?
Przykro mi, ale nie ma ich w Lyoko. Jest za to aktywna wieża, której nie mogę zlokalizować. Potrzebuję cię. Idź do fabryki.
Nie mogę iść. Siedzę w gabinecie dyrektora.
Tak, nie martw się, wyciągnę cię stąd. Tak samo jak Ksana potrafię manipulować szkolną siecią. Posłuchaj mnie.
Jeremy wie więcej niż mówi.
Dzwonimy po policję?
Hmm.
Przemyślałem to. Powiem, gdzie oni są.
Hmm.
Podaj groszek.
Sama sobie weź.
No dzięki.
Znasz nowy kawałek rokautu?
Nie mówiłem ci?
Nie, dawaj.
Potrzebowałem kółek. Stare połamałem na rampie, więc zadzwoniłem do kolesia, który je... Ej, hmm? Sisi, kanarek ci wpadł do pralki i wszystko pofarbował?
Ale głupi jesteś. Nie wiesz, że żółty jest teraz bardzo modny?
<laughs> Durna.
Podaj groszek. Sama sobie weź.
No dzięki.
Znasz nowy kawałek rokautu?
E...
Słyszeliście to?
Ja tak.
Ale głupi e... jesteś. Nie wiesz, że żółty jest teraz bardzo modny?
Nic jej nie powiedziałem.
Mamy problem, chłopaki.
Hmm.
Nikogo nie ma.
Musimy chwilę zaczekać.
Hmm?
Zaraz się tu pojawią.
Hmm. I gdzie oni są? O! O! Jeremy! To niemożliwe. Nie mógł przecież tak zniknąć.
Aelita?
Słucham cię.
A! Dzięki za pomoc.
Zdajesz sobie sprawę, że jeśli nie znajdziesz nic żywego w skanerach, to znaczy, że...
Tak, wiem. Zaraz się dowiemy. Puste. Uff. Nie ma ich. Nie czaję. Skoro ich tu nie ma i nie ma ich w Lyoko, to gdzie są? A?
Jeremy, tuż przed twoim przyjściem wykryłam fragment pliku. Jak film, czy transmisja telewizyjna. Ale bądź ostrożny, to było bardzo dziwne. Sam zobacz.
Dobra, ruszać się!
A?
Najpierw rozgrzewka.
To jakiś odjazd!
I raz, i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. Dobrze.
Ej, przestań się rozpychać! Specjalnie to zrobiłeś, widziałem!
I raz, i dwa.
Ej, przestań się rozpychać! Specjalnie to zrobiłeś, widziałem!
Znowu to samo.
I raz, i dwa.
Odczep się, bo ci dokopię!
Ciągle się to dzieje.
Teraz sami.
Jeremy?
Na co ja patrzę? Nie wrócili chyba na ziemię, co?
Może to, co widzimy, to nagranie.
Nie, to niemożliwe. Ja tam jestem.
Dzieją się dziwne rzeczy. Co za Aelitą?
Niestety mam kłopoty z łącznością. Nie wiem, czy jakaś wieża jest aktywna, czy nie. Ruszymy, jak nas zawiadomi.
A dlaczego nie jesteś na W F-ie, co?
Jim zwolnił mnie z ćwiczeń.
Co? To dziwne. Nie jesteś jego ulubieńcem.
Umiem sobie z nim radzić.
Dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, no machać, dwadzieścia osiem.
Oni nie.
Ha? Niesamowite.
To na pewno nie taśma. To się gdzieś dzieje właśnie teraz. Nie są ani w Lyoko, ani w prawdziwym świecie, tylko gdzie indziej.
Tak, wiem, ale sprawdziłam protokoły transferu i jeśli nie istnieje gdzieś jakiś świat równoległy, To nie ma czegoś takiego jak przestrzeń pośrednia.
Chyba że Ksana coś wytworzył. No tak! Świat równoległy do Lyoko. Pewnie wzorował się na szkole. To idealna pułapka. Yumi i tamci myślą, że są w świecie rzeczywistym, a to tylko iluzja. Żyją pod władzą Ksany, zdani na jego łaskę. Trzeba ich ratować. Dowiedz się, skąd pochodzą sygnały.
Już próbowałam, ale są ukryte. Sygnał jest poszatkowany, mamy tylko obraz, a nie sam sygnał.
Trzeba z niego skorzystać. Zaprogramujemy go, by pokierował skanerem, który dotrze do źródła metodą prób i błędów.
Wiesz, że to szaleństwo, a poza tym, kto to zrobi? Jesteśmy tu sami.
Ja muszę to zrobić. Przejmiesz kontrolę, a ja tam pójdę.
To niebezpieczne.
Nie możemy zostawić Ulrika, Yumi i Oda na łasce Ksany. Zastanów się. Jeśli ja siedzę przed tobą, to kim jest tamten Jeremy? Aelita, posłuchaj mnie. Wolałbym wejść do wirtualnego świata i spotkać się tam z tobą.
Mm. Ja też.
W drogę!
Gotowe, Jeremy. Przygotowałam procedurę transferu. Możesz wejść do skanera. Skan Jeremiego. Wirtualizacja.
Aelita, słyszysz mnie? Jasne, że nie, nie ma tak łatwo. Hmm. Nareszcie jest. Mamy gościa, Jim.
To pewnie tu. Muszę się temu przyjrzeć z bliska.
Yumi ma niezłą intuicję, ale czasem też może się mylić, co nie? Sam przyznaj, stary. Dziewczyna, która leci na ciebie, nie może być normalna.
A co z Jeremim? Nie mów mi, że nie jest trochę dziwny.
No tak, dziwnie się coś zachowuje, ale pewnie ma jakąś wielką tajemnicę, tak? Halo? Yumi, to ty? Co tam?
Huh?
Znowu to samo, tylko że sto razy gorzej. To dzieje się u mnie w domu.
Co się stało, Yumi?
Moi rodzice zachowują się tak, nie wiem, tak dziwnie. Robią ciągle to samo i udają, że mnie tam nie ma.
Jakby byli tylko imitacjami moich prawdziwych rodziców. Musimy coś zrobić.
Lepiej stamtąd uciekaj. Spotkamy się w parku i pójdziemy z Jeremim do fabryki.
Nie, nie z Jeremim, hmm? tylko Odd, ty i ja, dobra? Zostawmy Jeremiego, bo mam wątpliwości. Na razie.
Mm. Może są w pokoju. O. O, o, o. O, o. Mam was. Niedługo pozbędę się wszystkich przeszkód.
Oby nie było za późno.
Co z Jeremim?
Nic nie mówiliśmy. Ale wiesz przecież, że nie potrafimy się dostać do Lyoko bez niego.
Zobaczymy w fabryce, ale chyba nie można mu ufać.
E,
Pewnie wiewiórka albo coś takiego.
e, chodźcie, idziemy.
O nie, za późno. A? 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 A?
Z drogi!
Jak na program, to niezła z ciebie imitacja!
Nic nie rozumiem, nie ma linku. Jakby Lyoko już nie istniało.
Tak właśnie mogło się stać.
Jeremy!
Jeremy, co ty tutaj robisz?
Dostałem wiadomość od Aelity. Jest aktywna wieża. Mówiła coś o programie kasującym Lyoko. Potem zamilkła.
Ha?
E,
Yumi, musimy to sprawdzić.
Czekajcie chwilę. Skoro nie ma linku, to jak chcesz nas tam wysłać?
Stworzyłem protokół dostępu. Teraz wystarczą tylko skanery.
to na co jeszcze czekamy?
Hmm.
Chwila, Ot, nie jestem jeszcze pewna.
Hmm. O co ci chodzi? Yumi, to ja, Jeremy.
Musimy się śpieszyć. Co będzie, jak Lyoko zniknie? Pomyśl o Aelicie.
Musisz mi uwierzyć, a jeśli nie, to niech Ulrik i Ot pójdą przed tobą. Hmm? O? Masz rację, to pułapka. Hmm. Nie idźcie! Ksana, na tyle cię tylko stać? Na słabą imitację, żeby nas opóźnić? Kłamie, to on jest fałszywy, on! Wszystko tu jest fałszywe!
Huh?
Nie wróciliście z ostatniej wyprawy. Siedzicie w wirtualnym świecie stworzonym przez Ksanę.
To wyjaśnia te nieścisłości.
Jasne, Ksana też robi błędy. Ma tylko teoretyczną wiedzę o prawdziwym świecie. Chce was wsadzić do skanerów i pozbyć się was raz na zawsze. To jakiś absurd, Ksana.
Prawda, nie ma dowodu na to, że on nie kłamie. On też mógł spowodować te dziwne zjawiska.
Właśnie. Przytrzymuje nas, aż Aelita i Lyoko znikną z komputera.
Jedyny dowód to taki, że jestem tu z wami. Musicie zdecydować, który z nas kłamie. Na pewno nie ja. Zakładając, że ten świat jest wirtualny, to jak się tu dostałeś? No mów, Ksana. Dotarłem tu przez skaner, jestem w formie wirtualnej. Teraz się wydałeś. Każdy przecież wie, że prawdziwy Jeremy nigdy nie wszedłby do skanera. Za bardzo się boi.
Na pewno by wszedł do skanera, żeby pomóc swoim kumplom.
Nie ma wątpliwości.
Jasne, że nie.
Ale to nielogiczne, nie widzicie? On za bardzo się boi, by spróbować. Ja za bardzo się boję. Gdybym się nie bał, to bym to robił. Powiem ci, bo umie pokonać strach. Wiedza Ksany o ludziach jest bardzo ogólna.
Właśnie, a w sprawie przyjaźni jego wiedza jest równa absolutnemu zeru. Miło cię widzieć, Einstein.
Nie, to nielogiczne. Nie! O nie!
O! Nielogiczne! Nielogiczne!
O!
Zaraz wszyscy umrzecie!
Aelita! Nie!
<laughs>
Jeremy, nie!
Elita, już jestem. Dobrze się czujesz?
Tak, nie martw się.
Oh.
Ściągnęłam ich wszystkich. Są bezpieczni. Bąbel równoległego świata zniknął.
<laughs> Nic nie pamiętam, ale czuję się świetnie.
Aelita, co się z nami działo?
Ksana stworzył replikę waszego świata, żeby was zmylić.
Zamknął nas w wirtualnym więzieniu.
Jeremy i ja walczyliśmy, żeby was uwolnić.
Co? Jeremy wybrał się do Lyoko?
Mhm.
Fantastycznie, Einstein! Witaj w klubie superbohaterów!
Dzięki. Nie gniewam się. O! Jest komitet powitalny Ksany.
Nie ma się czego bać, damy radę. To łatwizna. Na nie!
Już biegnę!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.